Przenoszę, mama tylko układa.
Rodzice pakują razem. Według taty, tata przenosi, mama układa.
Co ty za mocno?
Wszystko jest popakowane poza jedną walizką. U mnie z pokoju. Rodziców rzeczy nabywa, coraz więcej rzeczy mają, a ja mam coraz mniej z każdą przeprowadzką. A potem idę właśnie worek z puszkami zaraz oddać na złom. Właśnie idę oddać puszki na złom. Jest gorąco bardzo. Ups. Nie wiem, za ile dostanę, się dowiemy potem. Dzisiaj całą noc nie spałem. Walczyłem z niskim cukrem. Miałem niski cukier, a potem wszystko się było ok do godziny 10 rano i od 10 zasnąłem, spałem tak do 11. Patrzę, czy nic nie ma. Także miałem godzinę snu. A więc dostałem właśnie 14 500. Taka gruba sterta pieniędzy samych 500, czyli 14 zł i 50 polskich groszy. Te ich khmerskie pieniążki to masakra. W walizkach trzeba nosić, jeśli chodzi o banknoty. Tak jeszcze dodam, że łatwo się spocić, a jeśli się jest pod tym warsztatem, magazynem takim, co byłem właśnie, oddać te metal na złom, to wiesz, to wszystko jest z metalu zbudowane i tam się tak grzało, że w ogóle nie da się ustać 10 sekund. Puszki były oddzielane, oddzielali puszkę od jedzenia do puszki od napojów oraz no i wyleciało mi z głowy. Aha. I mój tata gdzieś właśnie teraz pojechał, znowuż po mleko, nie wróci, nie wiadomo do której.
Ile tu jest banknotów? Same pięćsetki, grosze, po 50 groszy jeden banknot jest. I tak po 50 grochówkach polskich 14 zł i 50 groszy. Jeszcze sobie ładnie ułożę od tych ładniejszych do brzydszych, bo lubię organizować. No to można powiedzieć, że prawie wszystko jest już zapakowane. Została lodówka, piec i parę drobnych rzeczy. W takiej przyczepie dużej, większej, bardziej solidnej. Na dwa razy będzie przejażdżka. To jest numer. Nie wiem, czy to do nich, czy do jakiejś innej firmy. I tam lodówkę przywiązali sznurkami, żeby nie ruszała się za bardzo. Oto wiozę się na przyczepie, bez pasów, z trzymanką, bez kasku. Pierwsza frajda taka. Nie jechałem jeszcze. I powiedział, jadłem niechcący. Ale ciężko zahamował. Czuć ciężar na przyczepie. Tu ktoś kolejną pralnię sobie otworzył. Domki jakieś biedniejsze.
Coś nie mogę wjechać. No to jesteśmy na ziemi niczyjej. Nazwa bez drogi. <laughs> To ja sobie nagram domek. Ty, ale ogród naprawdę ładny. Jaki duży. O proszę, zadaszenie. Można tu piec postawić. Zlewik jest. Działa? Działa. Czemu ma nie działać? O, kuchnia. Tu jest jadalnia. Dobra, to tam nie będę się wpychał.
Tylko nie chodź mi tam, bo tak, bo było sprzątane.
Ładna łazienka. To będę chodził bez laczków. Aha, zgaśmy, zapomniałem zgasić. Dobra, i zobaczmy. Pokój. Dużo co oczekiwać nie ma, to jest zwykła sypialnia. O. Kolejna łazienka z prysznicem. Full wypas. Te drzwi są mega, mi się podobają. Tu jest salonik.
Trochę ciemny, ale cóż, jest telewizor. Co to jest? Chyba jakieś radyjko, nie wiem. Nie mam pojęcia. O, ta sypialnia jest fajna. I łazienka dosłownie mniej więcej jak to samo, z prysznicem. I jest trzeci pokój, bo to są trzy pokoje. Ciach, ciach, ciach. Khmerskie siedzenia. Twarde. Z samego drewna, bez żadnej poduszki. Tak to jest w Kambodży. W Wietnamie podobnie. No to tyle, nie? I tu kuchnia, bo nie pokazałem. O. Ale ładne kafelki. O, mały piekarniczek jest nawet. Kuchenka elektryczna. No spoko. I tam przy głównym wejściu jest też miejsce, by sobie położyć buty. I laczki. Buty i laczki i inne pierdoły. Na obuwie. No to wyjeżdżamy! Ale rzuca. O, basen tu chyba jest jakiś. Albo hotel z basenem, nie wiem. I tu jedziemy w prawo do naszego dawnego mieszkania. I tu jest już droga z nazwą. O Jezus, o Jezus. <laughs> O. Chłopaki zatrzymali się na chwilę podtankować motor. Jest i ładna dziewczyna.
Zakaz użycia telefonów, podczas gdy ja trzymam telefon. No i tak jest piec pod dachem, nie będzie deszcz spadać na niego. Tu jest odpływ, także nie będzie powodzi. <laughs> A w ogóle to jest takie urządzenie na odcisk palca albo na numer PIN. Ja nie znam, ojciec też nie zna. On ma kluczyk taki na baterię. I się zastanawiam, po co ktoś w ogóle zrobił u góry w prawym rogu gniazdko na prąd, wtyczki. No po co? Tam u góry jest kamera, wtyczki i router do internetu. Nie wiem, jaka prędkość.
50.
Otwórzmy drzwi. I tu jest fajny stolik, by sobie można usiąść i coś zjeść albo posiedzieć na dworzu. Oczywiście do mnie coś tata mówi, jak ja mówię do kamery i wyszedłem z wątku, nie? No. I ten. Także przeniosłem, pomagałem tacie, niosłem rzeczy. Cięższe, mniejsze, a nie to jakiś gekonik chyba. I no, trochę zmęczony jestem. Ostatni dzień ja sam zostaję na tym starym mieszkaniu. Rodzice będą sami na jedną noc na nowym mieszkaniu. Po prostu, żebym ja się po prostu wyspał normalnie, bez żadnych problemów, bez chrapania, w ciszy. Na pewno szybko zasnę, jak już pewnie oglądaliście wcześniej, to nie spałem całą noc. Zamówiłem dla mamy rybę z sałatą, kapustą, jakieś inne zielone warzywa tam było i trochę makaronu chyba, jeśli się nie mylę.
Tata gdzieś był, nie wiem czy na zakupach, ale tak czy siak gdzieś pojechał, czy na nowy dom pojechał, coś ogarnąć, nie wiem. No to wziąłem dla mamy, trochę dałem. Ja zjadłem, mama zjadła, dobra ryba. Za $5 taki duży kawał ryby. Nie wiem, jaki to gatunek, także nie jestem w stanie odpowiedzieć. Były też głodne dzieci, no biedniejsze, biedne, nie miały nic do jedzenia przez cały dzień. Także kupiłem tym dzieciom też jedzenie. Były zadowolone, szczęśliwe, że coś zjadły. Jak się dzieci cieszyły, ja się cieszę. No, najadły się, zjadły frytki, jajko i coś tam jeszcze, już nie pamiętam dokładnie, jestem też zmęczony, jest godzina 10:34 obecnie. Mam wodę, mam taką buteleczkę jeszcze soda water, a myślę, że to będzie ok na jedną noc. Jutro rano właśnie sprawdzi osoba z recepcji, czy wszystko jest ok przed oficjalnym takim odejściem. Właściciel, nie właściciel, sąsiad będzie mówił, że będzie tęsknił i że od czasu do czasu przyjedzie odwiedzić mnie i tak dalej. Jutro jestem zaproszony na jakiś taki teatrzyk w małej prywatnej szkole, co jest. Osoba, która tam pracuje, jest też sąsiadem, Anglik. Spoko, facet, miły, ma dziewczynę i to jest darmowe, także zaprasza mnie. 7 wieczorem, także czemu nie skorzystać? Zobaczymy, co będzie. Występ dzieciaków i tak dalej. No i teraz standardowo dziękuję za oglądanie, komentarze, lajki, subskrypcje, wspieranie mnie, oglądanie od deski do deski i reklam. Dla mnie to dużo robi, dużo robi dla algorytmu. Jeśli macie znajomych, którzy interesują się vlogami albo tematami, które ja rozmawiam, no to możecie podzielić mój kanał znajomymi. Może jak się zainteresują, dadzą mi subskrypcję. To mi też pomoże w algorytmie i w karierze YouTube. Zobaczymy, jak to będzie wszystko dalej szło. Oczywiście mam nadzieję, że pozytywniej i będzie pozytywnie.
Mam też patrona, płatni patronowie oczywiście, ci co już oglądają, znają to na pamięć, ale ci nowi, mam patrona, płatni patronowie mogą zasubskrybować mnie na Patronie, pobrać moje opowieści w języku angielskim, amerykańskim. To jest trochę inny dialekt niż brytyjski. Trochę inaczej zdania są formułowane, dlatego jest jak jest. Ja użyłem amerykańskiego, ponieważ jest najbardziej używanym angielskim na świecie. Mam też no i można to pobrać sobie cyfrowo w postaci PDF-a, są chronione prawem autorskim. Mam też... Ale mi coś gila. Chyba kichnę zaraz. No, mam też swoje parę rysunki map, na przykład, co sobie porysowałem w programie jakimś tam. Też można sobie pobrać przy okazji, jak ktoś chce. No to także do zobaczenia. Widzimy się w następnym odcinku albo live'ie. Dziękuję za oglądanie. Wpadnijcie na mój kanał. Zostawcie subskrypcję. Ja zaraz zacznę wrzucać film, edytować i wrzucać i potem idę lulu. Pa, pa.